Cześć kochani, jakiś czas temu polecałam Wam ten dokument oszust z Tindera, mówiłam trochę o tym, e, o gościu, który wykorzystywał kobiety. Mówiłam o tym, że jest naprawdę przyjemnie zmontowany, że warto go obejrzeć, e, natomiast ja nie chcę mówić, czy on był narcyzem, czy nie. Możecie o tym podyskutować w komentarzach, ale mm, ja nie będę się tym zajmować. Natomiast zwróciłam uwagę na to, jak zachowywał się, kiedy dziewczyny zrywały z nim kontakt lub informowały go, że nie prześlą mu więcej pieniędzy. Nie tylko groził im i był okrutny, ale zmienił się nawet jego głos. Ja tak miałam wrażenie, że wręcz tak syczy przez zęby, nie? E, czyli mieliśmy takie piękne przejście od spokojnego, opanowanego, opiekuńczego gościa do psychola, który ma obłęd w oczach. I ta scena przypomniała mi właśnie o moim pierwszym ex narcyzie, o którym nigdy wam nie opowiadam, ale zawsze obiecuję, że w końcu to zrobię. Więc dzisiaj, drodzy Państwo, będzie o tym, jak narcyzi nas wyzywają, jak niszczą nam życie i jakich dokonują zemst. Czyli mój pierwszy ex-narcyz w pigułce. No dobra. Pierwsza sprawa jest taka, że muszę Wam w ogóle pokrótce opowiedzieć, jak się poznaliśmy. To nie była taka romantyczna historia jak z tym moim e, głośnym narcyzem, o którym głównie opowiadam. E, ja wtedy byłam sama i można powiedzieć, że byłam taką niezależną, młodą dziewczyną. Nie miałam ochoty się wiązać, ale poznałam jego, pochodziliśmy trochę na randki, on wyznał mi uczucie. No i bardzo szybko doszło do pierwszej takiej e, toksycznej akcji, na którą niestety nie zareagowałam, mimo że ta czerwona flaga się oczywiście pojawiła. Otóż on postawił mi ultimatum, że nie będziemy się już tak spotykać jako przyjaciele, e, tylko albo wchodzimy w związek, albo urywamy temat w ogóle. Bo on chce czegoś więcej, jego nie, jakby nie satysfakcjonuje taka przyjaźń, więc albo w jedną, albo w drugą stronę. Między nami było w sumie spoko, więc stwierdziłam, że okej, spróbujmy. No i w taki sposób związałam się z tym gościem na jakieś cztery lata. Na początku dzieliły nas kilometry, więc najpierw odwiedzaliśmy się, a później wspólnie przeprowadziliśmy się i zamieszkaliśmy w Łodzi, no bo ja studiowałam w filmówce, on tam też pracował, więc no, wszystko się ładnie poukładało. Jednak zanim do tego doszło, on już wielokrotnie dawał mi do zrozumienia, że będzie mnie kontrolował, tak? I tej kontroli było w ogóle coraz więcej. Coraz częściej czytał moje es em esy, maile, śledził mnie na każdym kroku. Z drugiej strony jednak był dla mnie taki bardzo kochany. Ja wiedziałam, że on za mną pójdzie w ogień i jakby no jestem pewna tego do teraz. On był cholernie zazdrosny w porównaniu do tego drugiego narcyza, o którym zawsze mówię. Miał wręcz taką obsesję na moim punkcie. E, nie wspomniałam też o tym, że zanim się związaliśmy, to on był w ogóle zakochany we mnie kilka lat. E, właściwie to wypatrzył mnie, kiedy skończyłam piętnaście i tak jakby na mnie poczekał. Więc ja byłam trochę takim jego wymarzonym prezentem, którego bardzo bał się stracić.
I przeżyliśmy ze sobą naprawdę sporo, <clears throat> bo w moim i jego życiu nie wszystko układało się idealnie. Było wtedy dużo problemów, więc sprawdziliśmy się w wielu sytuacjach. Ja jednak dość szybko zrozumiałam, że to nie jest związek dla mnie i kiedy chciałam się z nim rozstać, nagle okazało się, że on ma nowotwór. Boom. Ja nie chcę teraz spekulować, czy go miał, czy go nie miał. Z tego co wiem, to nadal żyje. No ale ja się w tamtym czasie bardzo tym przejęłam i postanowiłam, że no nie odejdę, tak, że zostanę z nim. Faktycznie coś tam niedobrego się generalnie działo, no bo spadł na masie, wyglądał gorzej niż wcześniej, e, więc jakby coś tam faktycznie, e, jakieś tam ziarenko prawdy w tym było, ale no nie wiem jakby dokładnie, bo nie sprawdzałam tego, tak, jakby po prostu tkwiłam w tym, wspierałam i, i, i tyle. No i tutaj w tym momencie zaczęło się jeszcze więcej kontroli. Ja pamiętam taki hardkorowy wieczór, kiedy on zarzucał mi, że go zdradzam. Ja wtedy leżałam na łóżku i przykrywałam się kołdrą, bo już po prostu nie chciało mi się kolejny raz tłumaczyć. Już miałam tego dosyć, tych wszystkich e, takich e, ataków i tak dalej. I on mi zdjął wtedy tą kołdrę i powiedział, że teraz to będziemy rozmawiać, że ja nie będę teraz spać, tylko będziemy rozmawiać. E, tam włączył światło i w ogóle teraz jest czas na rozmowę. I zaczął mnie tak przytłaczać, że ja chodziłam po domu i nie wiedziałam naprawdę, co mam ze sobą zrobić. E, po prostu, wiecie, mała kawalerka, taka zamknięta przestrzeń. I ja chodzę w jedną, w drugą stronę, już nie wiem, gdzie uciec od tego krzyku, od tego e, osądzania i tak dalej. No i postanowiłam wyjść się przewietrzyć. On zaszedł mi drogę i powiedział, że mnie nie wypuści, więc próbowałam uciec, ale się nie udało. E, w końcu już naprawdę wpadłam w, jaką, w jakiś amok. Zaczęłam rzucać rzeczami, on nagrywał to. E, nagrywał, patrzył się na mnie, uśmiechał się do tego telefonu i mówił coś w stylu: no pięknie się zachowujesz, pięknie się zachowujesz. Było mi już wszystko jedno w ogóle, już nie dbałam o to, że on to nagrywa. Po prostu miałam jeden cel, żeby, nie wiem, stamtąd się wyrwać, skończyć tą rozmowę, nie wiem, cokolwiek. Tak mnie po prostu totalnie niszczył psychicznie. I w końcu zrezygnowałam, zrezygnowana położyłam się na podłodze i z bezsilności zaczęłam po prostu płakać. I on przyszedł do mnie, przytulił mnie i powiedział coś, co miało potwierdzić, że jestem chora psychicznie, ale tylko on jest w stanie mnie z tego wyciągnąć. On stale powtarzał w ogóle, że nikt mnie nie zna, że tylko on mnie zna. No i ja pamiętam, że byłam tak zmęczona tym wszystkim, tak już zmasakrowana psychicznie, że po prostu zasnęłam w jego ramionach i nie chciałam myśleć o tym, że znowu będę musiała jutro wstać i się z tym męczyć, tak?
Coraz bardziej odchodziłam od niego, ale jednak jak tylko się oddaliłam, to jego choroba postępowała, przynajmniej tak o tym mówił, tak? Więc ja się bałam, bałam się tej odpowiedzialności, żeby jakby nie odejść od człowieka, który cierpi, bałam się jego reakcji. No a dwa, że też po prostu było mi go strasznie żal, więc jak tylko robiłam jakiś krok do tyłu, no to był zaraz jakiś krok w jego chorobie do przodu, tak? W końcu poznałam tego drugiego narcyza, czyli tego, o którym głównie opowiadam. I wtedy mi się wydawało, że, że to jest facet moich marzeń, który może mnie uratować z tego toksycznego związku, no i w taki sposób właśnie trafiłam z ramion jednego toksyka w ramiona drugiego. Bo to było tak, że my byliśmy w tym takim strasznym życiu, w tej małej kawalerce, gdzie on chorował, gdzie ciągle się kłóciliśmy, gdzie było masa tej kontroli, a gdzieś tam w tym świecie wolności był ten mój drugi narcyz, który po prostu zakochałam się na amen, od kiedy go poznałam. I on właśnie był takim troszkę hipisem, takim trochę, wiecie, wolnym strzelcem i to mnie bardzo mocno pociągało, dlatego właśnie też do niego uciekłam. Jednak ta ucieczka to nie była taka prosta rzecz. Żeby móc uciec od, od tego, z którym mieszkałam w tej kawalerce, musiałam mieć po prostu wolność, tak? Więc zrobiłam to, kiedy wróciłam do rodziców na wakacje. Tu czułam się bezpiecznie, z dala od niego, wśród mojej rodziny, koni i przyjaciół. No i wtedy mu oświadczyłam, że odchodzę. Na początku próbował mnie zatrzymać, dzwonił do mnie naprawdę tysiące razy, naprawdę, nie kłamię, tysiące razy. Groził mi, że mam natychmiast odebrać. Ciągle były te groźby, było tak, dzwonek telefonu, S M S, dzwonek telefonu, S M S, dzwonek, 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 S M S, S M S, S M S, dzwonek i tak non stop, po prostu nie miałam chwili oddechu. Później zaczął przyjeżdżać pod mój dom, wysyłał listy, wysyłał kwiaty, dobijał się po prostu wszędzie, a ja nadal miałam w Łodzi swoje rzeczy. Przyjechałam tylko do domu z torbą jedną, a wszystkie rzeczy miałam tam. Raz przyjechał na moje osiedle, ja miałam wtedy w ciągu dnia ze sto połączeń od niego. I jak wracałam z przystanku i w końcu oddzwoniłam, to usłyszałam nagle dzwonek jego telefonu w krzakach i on nagle z tych krzaków wyszedł i na mój widok rzucił się na kolana. Zaczął mnie prosić o rozmowę, żebym w ogóle wsiadła do niego do auta, żebyśmy gdzieś pojechali, porozmawiać, gdzieś na kawę. I kiedy ja chciałam odejść, on zaczynał krzyczeć na całe osiedle, groził mi. I to było jakby, jak pamiętam ten wzrok taki, plus to syczenie przez zęby, to właśnie takie grożenie, no naprawdę się po prostu tego bałam, nie wiedziałam, co mam w ogóle zrobić.
I wtedy zadzwoniłam do mojej mamy, która no, była kawałek dalej w mieszkaniu, że nie mogę przyjść, bo on mnie tutaj trzyma na ulicy, tak? Więc moja mama, która no, się okazało miała bardzo dobry wpływ na niego, e, porozmawiała z nim przez ten telefon i coś mu powiedziała takiego, że on mnie puścił. Ale no ja byłam wtedy przerażona, ja wracałam do domu i co chwilę się odwracałam, czego z tyłu nie ma. No ale jakby największa jazda zaczęła się, kiedy tak ostatecznie oświadczyłam, że to koniec, że jakby na pewno odchodzę, że zabieram rzeczy. I tutaj dosłownie mieszała się cała paleta emocji. Najpierw, kiedy odbierałam te rzeczy, można powiedzieć w taki sposób interwencyjny, e, płakał, że umiera, że jest coraz bardziej chory. E, powiedział, że jak leżał w łóżku szpitalnym na samej górze, to chciał przeskoczyć e, przez okno e, i, i się wystraszył wtedy, więc no, to straszenie samobójstwem zaczęło się pojawiać na porządku dziennym. Potem, kiedy zobaczył, że mimo swojej potulności nie jest w stanie nic zrobić, bo ja postawiłam sprawę jasno, no to wtedy zaczęła się właśnie ta prawdziwa zemsta narcyza. Najpierw były groźby o zwrócenie wszystkich jego rzeczy. Musiałam pakować je i odsyłać tak długo, aby w końcu przestał mieć argumenty i nie zawracał mi głowy. I te jego rzeczy to były na przykład prezenty, które mi dawał, tak? Więc każdy prezent, który ja od niego dostałam, e, czy tam jakąś rzecz, którą mi dał po prostu do użytku, no to musiałam nagle zwracać, tak? Więc em, najpierw to było takim największym argumentem. Ja oczywiście swoich rzeczy w większości nie dostałam, bo nadal nie wiem, gdzie jest część rzeczy, natomiast no jakby nieważne, że tam powiedziałam, że palicho to są tylko jakieś tam dobra materialne i nie ma sensu się o to y, wypytywać. Później zaczął uruchamiać wszystkie swoje kontakty. Pisał i dzwonił do moich rodziców, do przyjaciół, do siostry i szwagra, którzy mieszkają w Szwecji, do mojego wykładowcy w filmówce, a nawet, słuchajcie, do fryzjerki. Rodzinie powiedział, że chce zwrot pieniędzy za utrzymywanie mnie, bo on wspierał moją edukację, bo podział majątków, podział finansów między nami był taki, że on płacił za mieszkanie, a ja za jedzenie i chemię. No ja też oczywiście gotowałam i zajmowałam się domem, tak, więc to było w ogóle absurdalne, że on prosił o ten zwrot za to mieszkanie. Mówił im także o tym, że jestem chora psychicznie i że przed nimi udaję, że on ma dowody na to, że jestem niepoczytalna, pewnie w postaci na przykład tego filmiku. Wykładowca powiedział mniej więcej to samo. Fryzjerce powiedział, że go zdradziłam i że mam mniej więcej nie przyjmować na podcinanie włosów. Niestety było tak, że no ta fryzjerka też była taką jego znajomą, więc on mi oświadczył później w es em esie, że, yy, że ta fryzjerka nie będzie mnie już więcej yy, strzygła. Wiecie, no to brzmi absurdalnie, ale on naprawdę to robił. Robił mi problem, gdzie tylko się dało. Każdemu, komu mógł powiedzieć na mnie coś złego, powiedział. Groził także, że opowie więcej, że powie moim klientom, że jestem złym człowiekiem, że zniszczy mnie wszędzie. Oczywiście tutaj dochodziło do tego, że wyzywał mnie od dziw, kur i tak dalej.
Generalnie według tego, co mówił, no to kierowałam się tylko chęcią dobrego seksu, tak? Że zrobiłam wszystko dla łóżka, że tam odeszłam do tego drugiego narcyza, bo mi zależało podobno na łóżku, ale to też jest taki znany schemat, bo jak czytam te wszystkie jakieś korespondencje, co wrzucać na grupy, no to też tam właśnie faceci, że a tylko wszystko dla seksu zrobiłaś i, i tam wyzywanie od, ładnie mówiąc, prostytutek i tak dalej. No i jakby twierdził, że ja go w ogóle wykorzystywałam. No on też wiedział, że dla mnie jakby seks bez miłości nie istnieje, ale i tak to wszystko przekreślił. Nazywał mnie bardzo brzydko, no, no więc jakby to jest taki ich standardowy krok. Ja się, słuchajcie, męczyłam z nim jakieś dobre półtora roku i teraz już mam spokój, on się odciął, ale pamiętam, że bardzo zatruł mi wtedy w głowę. I ja z takiej ogromnej ilości kontroli, z takiego więzienia trafiłam w ramiona kogoś, kto dawał mi dużo swobody i wolności. I na początku było idealnie, ale potem zobaczyłam, że tak naprawdę to są dwa tak samo toksyczne związki, tylko z dwoma kompletnie innymi narcyzami. Jak czytam wasze posty na różnych grupach, to widzę, że często właśnie wstawiacie te, te screeny i oni w tych swoich zeznaniach się mieszają. Raz mówią wam, że kochają, raz, że nienawidzą. Ja miałam dokładnie to samo, tak? To było od wyzywania, od dziw do yy, po prostu mówienia, że jesteś miłością mojego życia, tak? To wszystko ma na celu tylko jeden, jedną rzecz, manipulację. Chodzi o tą kontrolę. Masz się bać, ale masz też wierzyć, że on to robi z miłości. To przez ciebie tak się zachowuje, tak? To twoja wina, że uruchomiłaś w nim potwora, no bo przecież on cię kocha. Taki typ narcyza jest bardzo niebezpieczny, bo strach pomyśleć, co jest w stanie zrobić i jak daleko się posunąć. Ja się naprawdę zaczęłam bać, że on zniszczy całkowicie moje życie. Nie wyobrażacie sobie tego wstydu w filmówce, gdzie wszyscy się znają, bo na kierunku jest po pięć sześć osób i wykładowca pyta was, co się dzieje, bo dostał taką i taką informację. Jak musisz się tłumaczyć, że byłeś z kimś kompletnie nieprzewidywalnym. Wiele ofiar po prostu się boi i odpuszcza, albo tłumaczy sobie, że on czy ona się tak zachowuje, bo kocha i robi to dla nas. Miłość zawsze pozwala wybierać, będzie walczyć, będzie się starać, ale pozwoli odejść, kiedy będzie widzieć, że cierpimy. Toksyk na odejście nie pozwala, on ci nie daje tego prawa.
Jeżeli boicie się czyjejś reakcji, boicie się, że może stać się wam krzywda, kiedy zechcecie odejść, czy kiedy potrzebujecie czasu dla siebie, no to to powinna być dla was jasna czerwona flaga. Wiadomo, że żadne rozstanie nie należy do najłatwiejszych, tak? Ale rozstanie z narcyzem przeradza się w istne piekło. To szkodzenie sobie po związku, ta zemsta, grożenie, że masz wrócić i robienie z ciebie najgorszej czy najgorszego. Po wszyst- jakby to wszystko nie ma nic wspólnego z miłością. Słuchajcie, ja otwieram tutaj dla was taki panel dyskusyjny w komentarzach, bo jest to temat świeży na moim kanale i myślę, że macie dużo do powiedzenia w tej kwestii e, i poradzenia sobie nawzajem. Z przyjemnością poczytam to wszystko i dowiem się, jak wy sobie z tym poradziliście. Na dzisiaj to wszystko. Dzięki i do usłyszenia.